Mieszkańcy Torunia mówią, że nowe zasady gospodarki odpadami niewiele zmieniły w naszym mieście. Śmieci były odbierane terminowo zarówno przed pierwszym lipca, jak i po pierwszym lipca.
Tu są wejścia, czy tu jakieś sterty są, czy tu coś się dzieje? Się nic nie dzieje. My mamy dobrze zorganizowane to wszystko, przynajmniej w tej chwili.
Są pojemniki do segregacji i sąsiedzi, tak jak wszyscy, mieszkamy, segregujemy śmieci.
U nas na razie tam czysto jest przy tych pojemnikach.
Także przedstawiciele spółdzielni mieszkaniowych i zarządcy nieruchomości mówią, że w przeciwieństwie do wielu miast, Toruń znakomicie poradził sobie ze śmieciową rewolucją.
Przede wszystkim nie zmienił nam się operator, czyli firma, która wywozi odpady, bo w dalszym ciągu jest to toruńskie M P O i być może dzięki temu mamy ciągłość wywozu śmieci. Mieszkańcy Młodzieżowej Spółdzielni Mieszkaniowej od dawna byli przyzwyczajeni do selektywnej zbiórki odpadów.
Są jednak w Toruniu miejsca, gdzie nie ma jeszcze pojemników do selektywnej zbiórki odpadów. M P O zapewnia, że nowe pojemniki zostaną dostarczone w najbliższym czasie.
Proszę zwrócić uwagę, że przetargi czy w Toruniu, czy w innych miastach, czy w gminach, one tak naprawdę rozstrzygały się na przełomie maja i czerwca. W związku z tym szalenie trudno było od razu, natychmiast jednego dnia, czyli pierwszego lipca, stworzyć takie optymalne, idealne warunki. Ja bardzo serdecznie proszę o cierpliwość.
Niestety nie zniknęło zjawisko podrzucania śmieci. We wtorek w boksie śmietnikowym Spółdzielni Mieszkaniowej Kopernik przy ulicy Popiela odkryto stertę gruzu i starych części samochodowych. Za wywiezienie podrzuconych odpadów będzie musiała zapłacić spółdzielnia.
Do pojemników, jakie standardowo stoją w miejscu gromadzenia odpadów, takich odpadów budowlanych wyrzucać nie wolno. Na, te, na ich utylizację trzeba zamówić odpowiednie worki lub pojemniki i to też będziemy musieli zrobić. No niezależnie od tego, no, będziemy starali się, no, na ile to możliwe, spróbować ustalić tutaj tego dostawcę tych odpadów, chociaż na pewno nie będzie to, nie będzie to łatwe.
Mieszkańcy Torunia mówią, że wiele zależy od nas samych, czy wokół boksów śmietnikowych będzie czysto. Narzekają między innymi na zapychanie pojemników dużymi kartonami.
Każdy z nas, no taka prawda, powinien rozłożyć karton i ustawić albo włożyć go na płasko do kontenera, a nie wrzucić w całości. No Bo gdyby to, bo gdybyśmy my trochę pomyśleli, to byłoby zupełnie co innego.
Nowe przepisy pozwolą na łatwiejsze pozbycie się starych mebli. Z osiedli o zabudowie wielorodzinnej raz w miesiącu będą nieodpłatnie odbierane odpady wielkogabarytowe. O terminach wywozu zostaną poinformowani administratorzy budynków.